Cześć! Na dworze zimno, smutno i ponuro, nie chce mi się wychodzić z domu. Dlatego pomyślałem, że dzisiaj znowu sobie troszeczkę pogadamy. A właściwie ja trochę pogadam. Nie wiem, dlaczego niektórzy kręcą jakieś odcinki, które tytułują Porozmawiajmy. Przecież to jest tylko w jedną stronę. Oczywiście możecie odpisać mi w komentarzach, ale przecież zawsze tylko jedna osoba mówi, więc dlaczego, dlaczego porozmawiajmy? Dobra. Trochę pogadam, może to będzie taki odcinek, odcinek prawdy, w którym troszeczkę się może bardziej przed Wami otworzę, więc zaczynamy! Nowy rok, nowe postanowienia. Jednym z moich <laughs> postanowień było nagrywanie więcej. No niestety nie minął chyba tydzień albo dwa i troszeczkę poległem. Nie chodzi o wrzucanie filmów, bo mam nadzieję, że to uda mi się utrzymać. Natomiast miałem takie postanowienie, że za każdym razem, kiedy będzie jakaś akcja w terenie, to będę to nagrywał. I słuchajcie, <laughs> przydarzyła się pierwsza akcja w terenie. Sobota wieczór, Karolina jest w, w domu pod Trójmiastem, bo akurat musiała tam pozałatwiać kilka rzeczy, zawieźć samochód między innymi do serwisu. I dzwoni do mnie Karolina i mówi: słuchaj, znajomy tego kolesia, który sprzedał nam ten nowy dom, mówi, że ma znajomych, którzy utknęli gdzieś tam, czy mógłbyś podjechać i im pomóc. Już podobno wszystkich obdzwonili, nikt nie chce się ruszać, bo wiadomo, sobota wieczór, każdy już pewnie coś tam otworzył i wypił. No i mówię, no kurde, no nie ma sprawy, jeżeli to jest gdzieś blisko, no to mogę podjechać. I okazało się, że faktycznie, praktycznie w tym samym miejscu, w którym Karolina ostatnio musiała ratować kuriera, widzieliście też tą akcję chyba w filmie o wyciągarce, który wrzuciłem w zeszłym roku, więc pojechałem i niedaleko, bo już tak naprawdę na samym skrzyżowaniu, gdzie zjeżdża się do jeziora, przy którym utknęli, stał mężczyzna. Urody niekaukaskiej, co mnie zdziwiło, i też nie mówiący po polskim. No autentycznie. Nie mam nic przeciwko oczywiście in, innym rasom. To jest rzecz absolutnie dla mnie normalna, ale co dla mnie nie jest normalne, że na tym moim absolutnym zadupiu, na którym teraz mieszkam, spotykam właśnie takie osoby, które akurat blisko mojego domu utknęły. Trochę sobie porozmawialiśmy, musiałem troszeczkę pojechać naokoło, żeby się do nich dostać, ponieważ oni hak, a właściwie ten holowniczy hak, mogli przyczepić tylko z przodu samochodu, to było jakieś tam Volvo. No i udało się ich wyciągnąć, ale naprawdę, naprawdę byli wklejeni, bo <laughs> ta droga w, w, właśnie w okresie zimowym, szczególnie w takim okresie zimowym, kiedy nie ma za bardzo mrozów, tam jest wszystko rozmoknięte, to jest droga dosłownie piętnaście metrów od jeziora, także wyobrażacie sobie, jak to tam wszystko wygląda. No ale udało się ich wyciągnąć, jeszcze ich tam podholowałem troszeczkę dalej na jeszcze jedną górkę, która była w okolicy i mówię, no teraz już na pewno spokojnie dojedziecie. Byli niesamowicie wdzięczni, dla mnie to po prostu była mega przygoda, także no <laughs> pierwsza akcja zaliczona, niestety nie nagrana. Jakoś nie wiem, powiem Wam szczerze, przyznam Wam się szczerze, że jeśli chodzi o takie nagrywanie właśnie innych osób, i to też powód, dla którego ja jestem najczęściej na tym kanale, to nie jest dlatego, że Chcę nagrywać tylko siebie, ale jestem, może to zabrzmi dziwnie mówione przez kogoś, kto ma swój kanał na YouTubie, introwertykiem i, i trochę ciężko mi tak naprawdę bezpośrednio do kogoś pójść. Znaczy nie mam problemu z odzywaniem się do innych osób, to też nie na tym polega. Po prostu jeżeli mogę tego uniknąć, to tego unikam. Więc jeżeli zobaczycie mnie gdzieś na jakimś wyjeździe i pomyślicie sobie, że trzymam się troszkę na uboczu, to głównie dlatego. Także jeżeli chcecie do mnie podejść, podejdźcie. Dla mnie to nie jest żaden problem. To jest po prostu taka moja wewnętrzna bariera gdzieś tam w mózgu, że ten pierwszy kontakt, tak jak mówię, nie jest trudno zainicjować, aczkolwiek jeżeli mogę go nie inicjować, to mogę, to chyba wybieram to, żeby tego uniknąć. Karolina się ze mnie zawsze śmieje, że ogólnie musi <laughs> za mnie wszędzie dzwonić. Znaczy, no nie wszędzie, ale jeżeli mam ją koło siebie i ona może gdzieś zadzwonić, to zawsze proszę ją o to, żeby to zrobiła za mnie, bo po prostu mi się nie chce rozmawiać. I to właśnie mówi osoba, która ma swój kanał na YouTubie i cały czas gada do tej kamery. Także no, dziwne bardzo wiem, ale już taki jestem. Może to jest taka trochę dla mnie terapia, właśnie, żeby się troszkę bardziej otwierać na was, na to, co się dzieje, na nowe przygody, szczególnie ostatnio. Ostatnio mam wrażenie, że trochę ciężko jest mi, mi w ogóle wyjechać z domu, co mnie troszeczkę przeraża, bo nie chciałbym, żeby na starość stać się osobą, która nigdzie nie jeździ. I mam nadzieję, że ten rok będzie dla mnie takim rokiem, w którym troszeczkę uda mi się częściej wyjeżdżać z domu właśnie na jakieś wycieczki jeepowe. I tutaj znowu poległem, bo Kuba z Wranglera Łódzkiego zaproponował mi wyjazd na Litwę, ale chyba nie jestem jeszcze gotów, żeby w zimę Wranglerem na M T kach pojechać za granicę. Ale postaram się potem, jak tylko troszeczkę te pogoda się ustabilizuje, trochę więcej wyjeżdżać i trochę więcej też dla Was tych wyjazdów ponagrywać. Ale, ale po tej ostatniej akcji, o której Wam właśnie mówiłem, kiedy wyciągałem tych nieszczęśników, to tak sobie stwierdziłem, i to już tak naprawdę też myślałem o tym po tej wycieczce na Modrzewinę w Elblągu, że kurde, no nie doceniałem, wydaje mi się, że nie doceniałem tego samochodu, za bardzo zafiksowałem się na tym silniku, ale tam naprawdę, jak się depnie, to jest dobrze, jest dobrze. Jestem, jestem pewien, że ten samochód nadal jest tak samodzielny w terenie, jak był G dwa Hound, także no jestem naprawdę bardzo z niego zadowolony i możecie teraz mnie nazwać fanboyem e, Wranglera, ale kurde, kurde, no pokażcie mi drugi samochód, który tyle potrafi. Naprawdę, kurde, naprawdę. Zróbmy jakiś konkurs, jeżeli chcecie. Napiszcie do mnie, może pojedziemy na Siwiałkę i kurde, który podjedzie. Chociaż e, tak naprawdę w tym Wranglerze jest jedna słaba rzecz, to jest kierowca. <laughs> No to też, też wyszło to na Modrzewinie, więc nie wiem, to musiałby być ktoś z takim samym więcej doświadczeniem jak ja i może z takimi samymi oporami przed zniszczeniem tego samochodu jak ja, bo <laughs> no na Modrzewinie tam troszeczkę wyszło w takich momentach, jeszcze krzyczeli do mnie, był taki trawers, yy, trzeba było troszeczkę pod górę podjechać i krzyczeli, teraz jeździsz, jedziesz tylko na reduktorze na jedynce i on po prostu sam tam wiedzie i tylko nie dodawaj gazu. I co zrobiłem?
Dodałem gaz, dodałem. <laughs> No na szczęście udało się z tego jakoś wyjechać, trochę wycofałem i tak troszkę na, na, że tak powiem, z butem w podłogę udało mi się stamtąd uciec. Dla osób, które śledzą mnie na Facebooku, na pewno widziałyście, że wrzucałem filmik, gdzie chwaliłem się, jakie brudne mam <laughs> obecnie samochody. I faktycznie udało mi się te samochody trochę wybrudzić. Mam swoje spostrzeżenia co do obydwu samochodów, bo obydwa są prawie tak samo wybrudzone błotem. Natomiast wybrudziłem je na tej drodze, z której uratowałem właśnie tych ludzi, o których Wam przed chwilą mówiłem. I powiem Wam, że no jest niesamowita różnica, kiedy się jedzie na M T kach i A T kach tą samą drogą. O ile obydwa samochody przejechały jeden, wiadomo, nie ma liftu. Nie wiem, czy mogę mówić, jak ten samochód się nazywa, bo wiem, że czasami niektórych z Was to drażni, kiedy mówię G-klasa. No ale pff, mam ten samochód i się tego nie wstydzę. I naprawdę ten samochód na A T kach po prostu jechał bokiem. Wywaliło go tak naprawdę na brzeg, tam <laughs> nad kolem tylnym trochę pozbierałem krzaków. Przejechał, ale no, powiem Wam szczerze, to nie była przyjemna przejażdżka. Udało mi się coś tam potem troszeczkę nawet grubsze były kolejny. Wrzuciłem reduktor, nie pierwszy raz, <laughs> umówmy się. Kiedyś tak naprawdę najbardziej tą G-klasą zakopałem się dziesięć metrów od swojej bramy, bo mam taki podjazd. Było strasznie ślisko, było trochę śniegu i nagle się okazało, że po prostu nie mogę ruszyć na tych <laughs> A T kach z tego śniegu trochę wyżej, bo czekałem, aż brama się otworzy. Nigdzie to nie jechało do przodu, więc załączyłem centralną blokadę, nic, załączyłem tylną blokadę, nic. I dopiero kiedy załączyłem przednią blokadę, ten samochód powoli, trochę w bok, tak jak krab, bo tak się mi czasami dzieje właśnie, jak ma się załączone blokady na śliskim pod górkę, ten samochód nie jedzie tak naprawdę prosto, tylko on ma tendencję do tego, żeby troszeczkę w bok się przemieszczać, ale zaczął się przemieszczać do przodu, w bok trochę, potem zła-, złapał trakcję i udało mi się wyjechać. No także tak, tak, nawet pod domem można się czymś takim zakopać i myślę, że z Wranglerem mogłoby być tak samo, no. Bo te M T ki, no to wiadomo, na śniegu też nie jest idealne rozwiązanie. Szybko te szczeliny między tymi kostkami się zatykają i śnieg aż tak szybko nie, nie jest wyrzucany z nich, tak samo jak błoto. I też możecie się ślizgać. W każdym razie to, co chciałem powiedzieć, to że jednak no, te M T ki dają bardzo, bardzo dużo. To jest jednak coś, co powoduje, że, że ten Wrangler jest na pewno lepszą terenówką. Wiadomo, opony można zmienić, aczkolwiek <laughs> nie, nie wiem, jakby Mercedes na to patrzył, bo podobno ja troszeczkę tego nie przestrzegam, ale zazwyczaj po prostu do tych samochodów już naszpikowanych elektroniką trzeba kupować opony homologowane, wyobraźcie sobie, które są zaakceptowane przez producenta jako opony, które mogą iść na ten samochód właśnie ze względu na tą elektronikę, która jest przystosowana do pracowania w jakimś pewnie zakresie masy i wielkości tych kół.
I, i wtedy tak naprawdę pracuje najwydajniej. No, tak jak wiecie, ja mam troszeczkę większe opony założone na G-klasę, Ateki, też pewnie nie homologowane przez Mercedesa, no ale mam to troszeczkę gdzieś, no bo kurde, co to za terenówka, na którą nie można założyć troszeczkę większych opon. Może kiedyś mi się to odbije, pewnie sobie myślicie, dobra, zobaczysz, zobaczysz do pierwszej naprawy pogwarancyjnej, wtedy co będziesz mówił na temat tych opon. Nie wiem, na razie jeździłem na tych oponach na przeglądy okresowe, nikt nie zwracał na to uwagi, miałem już tam jakieś usterki naprawiane, głównie związane z elektroniką, tak, bo <laughs> uwierzcie mi, w G-klasie elektronika też się psuje, chociaż to chyba podobno w Mercedesach jest teraz dosyć naturalne, o dziwo, niby samochody premium, ale wiadomo. Takie opowieści, nie wiem, czy to Was interesuje o tej G-klasie, mam wrażenie, że nikt o to nigdy nie prosi, ale pomyślałem, że sobie też się z Wami podzielę, no bo tak naprawdę te G-klasy to jest tak, że zazwyczaj ogląda się tylko na recenzjach. Wiem, że dużo osób po prostu mówi, a to tylko samochody dla pozerów, tylko tam youtuberzy <laughs> nimi jeżdżą. Ale naprawdę ten samochód mi się podoba i kupiłem go sobie, ponieważ nie, nie chodziło o to, żeby szpanować. Autentycznie jest wręcz przeciwnie. Ja najlepiej G-klasą jeździłbym, kiedy nikogo nie ma na drogach i też między innymi dlatego się tutaj wyprowadziliśmy, bo tutaj autentycznie mogę jechać siedemnaście kilometrów do miasta i nikt nie będzie jechał ani przede mną, ani za mną przez całą tą drogę. Czasami ktoś z naprzeciwka mnie minie, ale to autentycznie to można policzyć na palcach jednej ręki tak naprawdę, ile maksymalnie tych samochodów mijam, kiedy jadę do najbliższego miasta. Także tak, to jest naprawdę wielkie zadupie. To jest siedemnaście kilometrów, na których praktycznie nikogo nigdy nie ma. Autentycznie, no, mam G-klasę, ponieważ mi się zawsze podobała i no nie, nie, nie jest mi, nie jest mi przykro, nie przepraszam z tego powodu, możecie mnie za to nie lubić albo lubić. Ostatnio Łukasz powiedział mi, że kolejny film, który wrzucę, to będzie mój setny film na tym kanale. Postanowiłem to zmienić, pousuwać kilka starych filmów. Musiałem tak naprawdę usunąć jeden film. Mój ulubiony film chyba z tego kanału, tylko dlatego, że jedna osoba, która tam występuje, no, no nie mamy już z nią pozytywnych wspomnień niestety.
No, musisz chyba do przodu będziesz jechała.
No ale co zrobić, takie jest życie. Takim moim celem byłoby wrzucanie raz na tydzień czegoś. Jest to, muszę wam powiedzieć, dosyć, dosyć trudne, kiedy ma się normalną pracę, rodzinę i jakieś obowiązki. To wygląda w taki sposób, że jeżeli w sobotę nie nagram filmu, to praktycznie nie ma szans, żebym go wrzucił do końca kolejnego tygodnia. Jednak składanie tych filmów trochę zajmuje czasu i nie chciałbym tego też zmieniać, bo znaczy fajnie by było nauczyć się szybko składać filmy, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że ten proces mi się też podoba, czegoś tam się uczę, jest to, jest to po prostu przyjemne dla mnie. Tak samo jak kręcenie tych filmów, latanie z kamerą, ustawianie różnych ujęć, Światła, tak jak tutaj. Jest to, jest to bardzo fajna sprawa, natomiast jest to sprawa pracochłonna. Tak naprawdę ustawienie tego wszystkiego tutaj, na tej antresoli, którą mam w garażu, to jest około czterdzieści minut, żeby ten cały sprzęt wziąć z domu, tutaj przynieść. Światła tutaj stoją, statywy, tak naprawdę no oczywiście nie muszę rozstawiać większości już rzeczy, natomiast ustawienie kamer, chociaż tak naprawdę ustawień nie muszę żadnych zmieniać, tylko położenie je na statywy, rozstawienie jeszcze jakichś małych światełek ledowych, włączenie tego wszystkiego to autentycznie, mimo tego, że się staram jakoś y, usprawnić ten proces, to jest około czterdzieści minut. Potem nagrywanie tego filmu, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, a czasami, uwierzcie mi, gadam, gadam, tutaj okazuje się, że się audio nie nagrywa, bo zapomniałem czegoś włączyć. Albo się rozładowało, bo nie, nie widziałem, że nie było baterii. Także no, czasami ten proces się powtarza i z jakiejś godziny nagrywania robi się tych godzin kilka. Potem składanie tego to w zależności od tego, ile jest tak naprawdę ujęć, tym dłużej się składa taki film. Żeby Wam powiedzieć na przykład takie filmy właśnie z tych relacje, z tych wszystkich takich rajdów typu Wranglerowe Love albo czwarte urodziny grupy Jeep Trójmiasto, to jest autentycznie jakieś kilkanaście do kilkudziesięciu godzin składania tego filmu. Jak jest dużo ujęć i ten film, jeżeli też jest długi, bo czasami tak jest, to pół godziny, żeby złożyć, to jest kilkadziesiąt, kilkadziesiąt godzin siedzenia przy komputerze i składania tego wszystkiego dla mnie. Może jakoś udałoby mi się kiedyś usprawnić ten proces, na co też trzeba poświęcić czas i to jest właśnie też takie coś, co muszę decydować. Czy, czy w tym tygodniu, powiedzmy, nagrywam dla Was jakiś nowy film o czymś, czy może uczę się czegoś nowego, jak uspraw- usprawnić właśnie ten proces nagrywania, jak po, właśnie poustawić te światła. Dlatego też trochę nie było mnie przez jakiś długi okres czasu, bo no, samo to ustawienie tych świateł na antresoli, dopasowanie tego wszystkiego, żeby wyglądało tak, jak to teraz wygląda, gdzie już prawie jestem całkowicie zadowolony z tego, jak, jak to <laughs> wszystko jest oświetlone, no to zajęło mi też kilka weekendów prób i błędów, bo muszę tutaj przyjść, poustawiać. No na monitorze powiedzmy wygląda to ok. Potem sobie przychodzę do, do komputera, wrzucam na komputer i mówię, no tutaj dobra, może ten obiektyw jednak nie na takiej przysłonie, szczególnie te takie anamorficzne, to nie są idealne obiektywy, mają swój charakter, więc trzeba też umieć ustawić konkretnie jaką tam przysłonę, przy jakim I S O to wszystko będzie nagrywane, żeby wyglądało tak, jak to mi się podoba, tak jak w mojej głowie to sobie wyobrażam. Teraz jestem w takim momen- momencie, że moje umiejętności nie dogoniły jeszcze mojego gustu. I no, muszę tego się wszystkiego nauczyć, także sorry, jesteście ogólnie wielkim eksperymentem, w którym Crazy Jeep Lovers powoli staje się chyba kanałem, który chciałby się stać.
Ale jeszcze nim nie jest i każdy film to jest tak naprawdę malutki eksperyment, może popychający mnie troszeczkę w tym kierunku, w którym chciałbym, żeby to wszystko wylądowało i może wtedy ta maszyna będzie tak naprawdę sprawnie działała i jakoś pracowała i te filmy będą systematyczniejsze i może bardziej ciekawe. Bo jeszcze jedną rzecz, którą bardzo chciałbym w tym roku pociągnąć, to jest po prostu narracja, jakaś historia, czyli chciałbym, żeby te filmy nie tylko były takim czymś, że no, stoję i mówię, tak? Chciałbym bardziej, żeby były takim czymś, że coś się dzieje, gdzieś jadę, coś załatwiam i na tej podstawie może Wam coś mówię. Wiadomo, że czasami są takie filmy, kiedy mówię Wam na temat jakiegoś produktu, który sobie kupiłem, albo liftu, który założyłem, ale, ale nawet wtedy chciałbym, żeby to było bardziej takie po prostu, że tak powiem z angielskiego story driven, czyli żeby była jakaś historia, którą mógłbym Wam opowiadać wtedy, kiedy ona się dzieje. A właściwie nie opowiadać, tylko pokazywać tak, jak ona się wydarzyła. Aczkolwiek nie powiem, ja też czasami na YouTubie szukam sobie takiego filmu, <laughs> zabrzmi to śmiesznie, przy którym można by było, byłoby zasnąć. I myślę, że moje filmy czasami takie są. <laughs> Nie tylko dlatego, że są takie nudne, tylko po prostu no, coś sobie opowiadamy i to jest taki film, przy którym można się zrelaksować. Nie musicie za dużo się angażować w to emocjonalnie. Nie migam do Was jakimiś tranzycjami między scenami, nie wali mocna muzyka, bo takie filmy to mnie troszeczkę irytują. Jest kilka takich kanałów na YouTubie, które sobie opracowały taki styl, w którym musi się po prostu coś dziać i jest zawsze dramat, jest straszne, albo ktoś jest taki huch, hiperoptymistyczny, super ekstra, wszystko się dzieje teraz natychmiast i w ogóle jest ekstra czad. Nie, nie, to nie jestem ja <laughs> i myślę, że o tym wiecie. Od jakiegoś czasu myślę też nad zmianą nazwy kanału, nie wiem. Już trochę jest rozpoznawane te Crazy Jeep Lovers, natomiast jak mam komuś powiedzieć, jaka to jest nazwa kanału, a ostatnio się to zdarzyło kilka razy, to powiedzenie Crazy Jeep Lovers wiąże się z tym, że muszę to powtarzać trzy razy, zanim to ktoś tak naprawdę zrozumie, co mówię. Nie wiem, może seplenie, nie mam pojęcia, ale, ale no ludzie jakby nie łykają nazwy tego kanału tak od razu. Wydaje mi się, że powinno mieć trochę mniej słów. I też tak naprawdę geneza tego kanału wywodzi się z tego, nie wiem, to chyba Karolina wymyśliła nazwę tego kanału. Kiedy zaczynaliśmy ten kanał, wydawało mi się, że troszeczkę więcej będzie filmów właśnie z tym, jak ja z Karoliną coś robię, coś jeździmy. No, ze względu na to, głównie chyba ze względu na to, że mamy te psy i też na to, że Karolina troszeczkę nie chce jeździć na rajdy, bo lubi też te samochody, bardzo je lubi i nie chce ich niszczyć.
Dobra, niech ktoś tutaj depnie ją, a ja spróbuję. Nie, nie, nie.
Powiedziała mi właśnie po takich rajdach, byliśmy na tej ekspedycji Kaszubii, byliśmy też na tych szkoleniach organizowanych przez Jeep, że takie jakby katowanie tego samochodu w terenie to nie sprawia jej za dużo przyjemności. Ona przynajmniej myśli o tym, że potem będzie trzeba naprawiać ten samochód, będą problemy, koszty, stracony czas. No i w sumie trochę ma rację tak naprawdę. Powiem Wam, że z, jakby z wiekiem i z czasem posiadania tego samochodu Chyba też bardziej przechodzę na taki tryb, że, że chciałbym się tym samochodem po prostu cieszyć w taki sposób, który nie jest jakoś tam ekstremalny. To zresztą też Wranglery moim zdaniem nie są stworzone do tego, żeby uczestniczyć w hardkorowych imprezach. Mimo wszystko one dosyć łatwo się psują, łatwo się je naprawia, ale łatwo się psują i, i, i potem po prostu jest to taki stracony czas. I, i możecie powiedzieć, no ale dobra, masz jeszcze G-klasę, możesz sobie tam jeździć i wiadomo, tak naprawdę nie tracisz tego samochodu. Ale no, no nie wiem, no ja lubię ten samochód. Jeżeli mnie <laughs> zapytacie, którym samochodem wolę jeździć, to zdecydowanie na krótszych dystansach Wranglerem, naprawdę. Mniej się rzuca w oczy, no nadal robi jakieś tam wrażenie, ale nie wiąże się z tym, że ludzie po prostu hejtują na ten samochód, już sobie myślą, że o jakiś buc pewnie nakradł i jedzie tym samochodem. Kurde, ja nic nie ukradłem w życiu, autentycznie. Nigdy nie oszukiwałem na podatkach, na niczym, kurde. Jestem zwykłym pracownikiem, nie mam jakiejś tam firmy, co nie mówię, że ludzie, którzy mają firmy, to oszukują. Ale kurde, szczególnie w takim kraju, w którym naszym jest tak naprawdę zostanie oszustem z punktu widzenia Urzędu Skarbowego, to nie jest problem. Ale wróćmy do tematu. A właściwie jaki był temat? Dzisiaj chyba trochę bez tematu. Ale mam nadzieję, że coś tam napiszecie w komentarzach, sobie podyskutujecie. Macie jakieś pytania, spostrzeżenia, uwagi? Jestem otwarty. Szczególnie na te pozytywne. Tych negatywnych nie piszcie, bo też ich nie lubię. Dobra, myślę, że możemy uznać ten odcinek jako taki odcinek wstępu do tego nowego roku. To nie jest pierwszy film, który wrzuciłem w, tego, w tym roku, ale to jest pierwszy film, w którym możemy sobie tak porozmawiać. Porozmawiać, od tego zacząłem, w którym mogę Wam powiedzieć, jakie mam nadzieje na ten nadchodzący rok, moje postanowienia, które na razie nie udawało się zrealizować, ale mam nadzieję, że jednak będę konsekwentnie dążył do tego, żeby zmienić coś w sobie, żeby udało się je zrealizować. Także jeszcze raz, dzięki wielkie, że jesteście. Polubcie, skomentujcie, zasubskrybujcie i do zobaczenia następnym razem. Nara!